W godzinach bardzo wczesnoporannych nastąpił zmasowany atak Federacji Rosyjskiej na terytorium Ukrainy. Alarm został ogłoszony na terytorium całego państwa ukraińskiego. Wiele rakiet zostało wycelowanych w obwód lwowski, w infrastrukturę krytyczną zlokalizowaną we Lwowie i okolicach. Z uwagi na zagrożenie, jakie panowało nad terytorium Ukrainy, od wczesnoporannych godzin wszystkie systemy obrony przeciwlotniczej, wszystkie systemy sił powietrznych zostały aktywowane w Polsce. Zaaktywowaliśmy naszą obronę z uwagi na monitorowanie i analizę rakiet lecących na terytorium Ukrainy wystrzelonych przez Federację Rosyjską. Monitoring obejmował kilkanaście rakiet zmierzających w stronę obwodu lwowskiego. Ten monitoring polegał na też wymianie informacji ze stroną ukraińską.